Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał, ale teraz nie sama, z Tomaszem. Witaj, Tomek.
Dzień dobry, witam.
Tomka Państwo znacie, kto ogląda regularnie energetyki, to wie, że już to, na, Tomek, Tomek był na moim kanale. Oczywiście Tomek zajmuje się tygryska, ona chce Kubusia pod tygryska podać. Tomek oczywiście zajmuje się tarotem, jest coraz lepszy w tarocie, bardzo dobry, ale jeszcze jak się nie znaliśmy, to Tomek zajmował się numerologią, prawda?
Tak.
Numerologią, więc może zamiast mnie dzisiaj o numerologii coś powie. I może zacznijmy generalnie od numerologii, że mamy jutro tak, z dnia mamy trójkę, z miesiąca już dziewiątkę i siódemkę z dnia.
Mhm.
Całość nam daje jedynkę. Co byś powiedział, Tomek, Państwu odnośnie jutrzejszego dnia?
Jedynka. E, jedynka z całości, e,
Przepraszam, tylko powiem, żeby się uciszyli, proszę nie gadać. Jak nie bierzecie udziału, to proszę nie gadać, tylko słuchać nas, prawda? Porządek musi być, proszę.
generalnie jedynka jest dobra do rozpoczynania różnych działań, natomiast jesteśmy po pełni, e, więc powiedziałbym, że bardziej do uporządkowania niż do, do oczyszczenia czegoś, do uporządkowania niż do rozpoczynania jakichś nowych przedsięwzięć, bo jesteśmy po pełni.
Mhm. Aczkolwiek możemy powiedzieć do, rozpoczy- do rozpoczynania na przykład generalnych porządków, tak?
E, tak, tak.
Bo teraz tak naprawdę przy księżycu ubywającym mamy na to prawie dwa tygodnie, bo mamy czas do piętnastego, no to nie prawie dwa, no, no nie, nie dwa, no ale prawie dwa tygodnie, żeby uporządkować nie tylko w głowie, ale również fizycznie swoją przestrzeń.
Prawie.
Dlaczego? Miotełką też magiczną, dlatego żeby nie przenieść brudów energetycznych. A powiedz mi, Tomek, w związku z tym, że jest trójka, prawda, z dnia, jaki może być towarzyski, może być fajny dzień?
E, fajny dzień, towarzyski, dobry na działania artystyczne.
Mhm.
E, tacy będziemy mili, optymistyczni, e, dobrze nastawieni do siebie. E, myślę, że bardzo przyjemny dzień jutro nas czeka.
Tak.
Tak z numerologii.
Tak, z numerologii tak i z astrologii powiem, że też, dlatego że jutro ważny aspekt o godzinie szesnastej pięćdziesiąt dziewięć księżyc wchodzi do znaku byka ziemskiego, więc też dobrze by było halo ziemia i żebyśmy dopilnowali różnych naszych ziemskich spraw, to jest pierwsza rzecz, ale też bardzo ważna rzecz, żebyśmy też tak jak gdyby zadbali trochę o swój komfort, tak? Komfort może w domu, komfort może, nie wiem, nową bieliznę pościelową zmienić, komfort, bo może sobie dogodzimy kulinarnie, bo komfort, bo bardziej zadbamy o bezpieczeństwo czy nasze zdrowie. I uwaga, wiadomo, że od pełni do nowiu łatwiej jest schudnąć, czyli gdyby ktoś jutro za sprawą księżyca w byku chciał przejść na zdrowe żywienie, kto dzwoni? Przepraszam, jeszcze się...
Renata.
Dobra, to zostaw, później popatrzę, bo nie będziemy na wizję nazwiska mówić. Więc, więc gdyby ktoś chciał zadbać o swój jak gdyby zdrowe odchudzanie, zdrowe żywienie, to też może. W nocy trochę trudny aspekt, więc jeżeli ktoś idzie na jakąś imprezę, to uważać i na bezpieczeństwo, i na różne rzeczy, bo in, nie, z, z dzisiaj, czyli z soboty na niedzielę, bo o godzinie zero zero trzydzieści dziewięć jest księżyc w kwadraturze do Plutona, czyli mogą być nieprzewidziane zdarzenia, nieprzewidziane emocje, niestety w związku z tym, że kwadratura to niekoniecznie dobre, tak?
Ale z niedzieli na...
Natomiast jeszcze wieczór jutrzejszy, dwudziesta druga trzydzieści pięć, księżyc w sekstylu do Saturna, czyli nawet jak się będziemy obijać, to wieczorem powinniśmy nadgonić. Zgadza się? Zgadza. Dobrze. Powiedzcie mi, my wczoraj chyba wyciągaliśmy od panny, tak? Chyba tak mi się wydaje, bo słuchajcie, mam inną karteczkę. Myślę, że od panny, bo nowa się zgubiła i nie mogę znaleźć, ale to później, później to zbadamy, więc myślę, że będziemy dzisiaj odwagi wyciągać. I dzisiaj, proszę, panna dzisiaj, dziękuję Pani Barbaro, więc, a nie, panna dzisiaj, tak? Panna, nie waga. Dobrze, to mój fałsz, czyli od panny. Wyciąga i interpretuje Tomek, może ja coś dopowiem, Kuba może coś będzie chciał dopowiedzieć.
Właśnie, jest dwóch dopowiadaczy.
Jest dwóch dopowiadaczy, ale nikt się nie odzywa, ale jutro się będą odzywać. Dobrze.
Co dla panny? Co dla panny na jutro,
Panny, tak, niech będzie panna ziemska po trygonie z księżycem w, w byku.
na niedzielę. Królowa pucharów dla panien na jutro. Mogą być ważne sprawy związane z kobietami. Panny mogą się czuć takie piękne, zadbane, będą chciały być piękne, zadbane, takie urocze.
I nawet bym powiedziała mniej analizująca, prawda, bo panna z natury jest analizująca, natomiast przy królowej pucharów może być taka nieanalizująca.
To, tak.
Taka, bym powiedziała, taka lekka, lekka w kontaktach, milsza i dla siebie, i dla innych.
Okay. Odkładamy do...
Odkładamy, u mnie system odkładania. Tutaj jedna koleżanka z złym wzrokiem się na nas popatrzyła, bo to ona była prekursorką, żeby karty wracały.
Dobra.
Ale ja teraz kiedyś stosowałam, człowiek zmienny jest, wolę jak się odkłada.
Co dla wagi?
Tak, to dla wagi.
Dla wagi trójka mieczy. Karta poranionego serca. Co tu można powiedzieć w dniówce o trójce mieczy?
Znaczy, no mów, mów, bo pomyśl Tomek, myślę, że Tomek jak najbardziej pomyśli.
Karta intelektu, żeby
Tak, że, że na przykład jakieś trudne rozkminki mogą być. Yy, mogą być.
takie osobiste, tak.
Mhm. Natomiast ja przy trójce, bo pamiętamy, że trójka mieczy, tak hardkorowo to jest karta żałobna, tak? Czyli bym powiedziała, coś może nie wyjść. I teraz tak, coś może nie wyjść znaczącego, ale myślę, że nie. A może wy sobie postanowicie, jutro pójdę rano do kościoła, albo jutro pojadę rano gdzieś tam, albo ugotuję, nie wiem, krupnik i na przykład go nie ugotujecie. I już jest, bo nie będzie ziemniaków, albo bo nie będzie wam się chciało i po prostu coś niezrealizowane, czyli żałoba, bo czegoś nie zrobiliśmy i nie musi być to nie wiadomo jaka żałoba.
Bo nie będzie ziemniaków.
Natomiast ja przy tej karcie zawsze trochę ostrzegam zdrowie u osób akurat tutaj, którzy, które mają problemy z krążeniem wag, żeby zwrócić uwagę na zdrowie krążeniowe. Mhm, dla Skorpiona.
Skorpiona. Do Skorpiona szóstka denarów. Eee, Dobry dzień. Eee, Skorpiony mogą jutro dokonać jakichś transakcji różnych, mogą negocjować różne rzeczy. Eee, Karta takiej równowagi w dawaniu i, i, i braniu. Czyli ile skorpiony dadzą od siebie, tyle dostaną gdzieś z otoczenia.
Tak, tak. I nie musi znaczyć to materialne, mogą być to inne, prawda, pozytywne rzeczy.
Rzeczy.
Co dla Strzelca?
Dla strzelca.
Widzę, że Oliwka jest, pozdrowienia dla Oliwki. Oliwka napisała, ja muszę schudnąć, bo utyłam dość sporo. Na zdjęciach Oliwka nie widać, bym powiedziała, z każdym rokiem jesteś coraz ładniejsza, coraz piękniejsza, ja bym powiedziała nawet coraz szczuplejsza. Przynajmniej jak nieraz na zdjęciach na Facebooku widzę. Dobrze, Oliwka też tarocistka.
Okej.
Kozio dla Strzelca, przepraszam.
Strzelca. Szóstka buław.
Bardziej pokaż, bo nie było widać. Szóstka buław.
Okej.
Mhm.
Szóstka buław. Eee, W sumie strzelcom powinno się wszystko jutro udać, bo to jest karta zwycięstwa. Eee, Po jakimś dłuższym czasie. Eee, Co jeszcze?
Ja jeszcze bym powiedziała przy szóstce buław, zawsze w dniówkach mówię, że ważne jest, żeby być na świeżym powietrzu. Jeżeli byście miały możliwość poćwiczyć na świeżym powietrzu albo iść na jakiś festyn, może rozpoczęcie roku szkolnego, festyn, witaj szkoło i takie inne. No i inne też mogą być polityczne festyny, no ale no do w politykę nie wchodzę, ale tak czy inaczej, jak gdyby, jeżeli byłaby możliwość świeżego powietrza, to jak najbardziej tak. I rozrywki na świeżym powietrzu. Koziorożec, proszę bardzo.
Wypadła karta.
Mam nadzieję, że dobra.
Cesarz.
No, koziorożce będą zadowolone.
<laughs> Cesarz. Tak, sprawy związane z mężczyznami będą ważne. Koziorożce będą miały taki dobry dzień, pełen obfitości, komfortu, dobry do działań jakichś takich finansowych, biznesowych.
Tak, i może będą chcieli być władzą absolutną.
Mogą rządzić, tak?
Tak, wodnik.
Wodnik i wodnik, e, dziesiątka pucharów, czyli dla wodników jutro pełnia szczęścia. Sprawy, tak, sprawy związane z, z rodziną, z dziećmi będą ważne.
Pełni.
E,
Mhm, taka bardzo radosna. Jak możesz, Tomasz, to pokaż jeszcze, niech ludzie zobaczą, jaka radosna.
bardzo radosne. Dobra.
Tu patrzą w szczęśliwą przyszłość, tu dzieci się bawią, tu ich na wszystko stać, mają marzenia, tak? Czyli wodniki marzcie i realizujcie. Ryby.
Ryby, ryby. Dwójka denarów.
Mhm.
E, czyli jutro może być konieczność zrównoważenia czegoś, e, bo dwójka denarów to jest takie żonglowanie czymś. E, mogą być dwie opcje, iść tutaj, tam. E, dobrze jest wziąć dwie rzeczy naraz, w sensie skorzystać z dwóch opcji, tak?
Mhm.
Czyli iść do kina, ale iść też do parku albo iść do restauracji. E,
I jeszcze ja bym powiedziała, tak już zdrowotnie trochę bym dopowiedziała, zwrócić uwagę na podwójne stawy. Hmm. Dobrze, baran.
dla barana trójka pucharów.
Bardzo ładna w tej talii.
E, no, karta świętowania, zakończenia różnych e, projektów, e, ploteczek, <laughs> e, tak, picia, jedzenia
Też. I dobrej zabawy.
i dobrej zabawy, tak.
Celebrujcie życie. Celebrujcie życie. Nie żałujcie na trochę rozrywki, rozkoszy, radości. Co dla byka?
Dla byka karta siły, mocy, e, czyli byki, co będą, co sobie zamierzą, będą w stanie osiągnąć. Po prostu.
Hmm? Tak. I też ważne fizyczność, fizyczność, seksualność i fizyczność, żeby zadbać o swoją sprawność, tężyznę, ruch. Co, tak, co dla bliźniąt?
Czyli sport.
Kuba, chcesz wyciągnąć?
Nie.
Tomek, wyciągnij dla bliźniąt.
E, siódemka pucharów mi wyszła. Siódemka pucharów.
W dobrych rzeczach ezoteryka.
E, e, tak, w dobrych rzeczach ezoteryka, e, w złych no to uważać na iluzję, na, e, na to, żeby, żeby się na coś zdecydować, bo to siódemka pucharów, czyli jeden, drugi, trzeci puchar, e, nie wiem na co, na co mam się zdecydować. O, coś jeszcze.
I tyle.
Tyle.
I tyle. I uważać, zrównoważyć wodę w organizmie. Tu pan Mateusz C. napisał, dziękuję za barana, jutro kolejny dzień przetworów robienia, więc też zabawa. Ja wszystkie potrzebne przyrządy do robienia przetworów kupiłam, słoików nagromadziłam, żadnego przetworu w tym roku nie zrobiłam. I tyle, to tak na marginesie.
Dobra.
Teraz rak.
A Król mieczy dla raka. E, Sprawy związane z mężczyznami będą ważne. E, Sprawy takie, dobry dzień do, do, do załatwienia jakichś spraw takich związanych, formalnych. No urzędowych to niedziela niby jutro.
Ale może w papierach trzeba porządek zrobić,
Ale
Pogrzeb.
bo nawet jak jest niedziela, to ja dla mnie zawsze i król mieczy, i królowa mieczy, i sąd ostateczny na przykład, to są takie karty związane z papierami. Może trzeba przejrzeć, czy rachunki za wszystko popłacone, może do księgowego dokumenty przygotować, może po prostu nawet pomyśleć nad budżetem, czy nad różnymi sprawami, a może zrobić zebranie rodzinne, co ustalamy, co dalej. Mhm. I jeszcze lew jako ostatni znak.
lew. Dla lwa piątka denarów. No, lwy mogą odczuwać jutro jakąś biedę. To nie musi być jakaś bieda, że na przykład chciały zrobić na obiad schabowy i, i coś tam jeszcze taką i taką sałatkę, a się okazuje, że nie kupiły składników do tego i na przykład jest problem, tak?
I szparagi.
Albo szparagi, tutaj Kuba mówi.
Będą jeść.
Tak, szparagów to już chyba nie ma, szparagów to już chyba nie ma, znaczy już teraz albo
Zamiast schabowego.
Chyba nie ma.
mniej szparagów, to nie, ale na pewno już nie ma i po sezonie na szparagi w tym roku mało szparagów jadłam, ale za to pan Mateusz C.
Zamiast schabowego.
napisał, pani Madziu, podzielę się przetworami, bardzo chętnie, bardzo chętnie, bardzo chętnie, kiedyś jak był zjazd grupy Czary Mary, to od jednej Krysi, nie tylko Krysi, też przetwory dostałam. Znaki wszystkie, ale też dzisiaj dostałam, słuchajcie, miód z własnej pasieki.
Już wiemy, wiemy jak przekupować, czy można przekupić naszą wróżkę.
Zaraz Wam pokażę. Własnej, z własnej pasieki i słuchajcie, ja bardzo lubię spadziowy i dzisiaj od Grażynki M dostałam miód z własnej pasieki i słuchajcie, i na Boże Narodzenie podstawkę pod świecę, gdybyśmy się nie widziały. I dla Grażynki będzie karta dziękczynna. Jeszcze powiem, słuchajcie, jeszcze powiem o medytacji, bo już jest mało wolnych miejsc, ale zaraz powiem. Wyciągnij dla, albo ja wyciągnę, bo ja dostałam, przepraszam, to ja wyciągnę.
Dobra.
Dla Grażynki M karta dziękczynna. Grażynko kochana, oddychaj. Archanioł Rafael mówi do ciebie, weź kilka głębokich wdechów, wydychaj powietrze powoli, to pobudzi twoją energię i uwolni cię od starych wzorców, czyli poprzez oddychanie, uzdrowienie. Może trzeba by było jakimiś technikami oddychania się e, zainteresować albo emocje poprzez oddech uwolnić. I jeszcze ja chciałabym kartę dziękczynną dla pani Anety, dla pani Anety z apteki.
która mi sprowadziła lek. Dziękuję bardzo, dziękuję Pani Aneto. Dla Pani Anety zdrowy styl życia, nie wiem, jak Pani żyje, Pani Aneto, ja zdrowo to tak różnie. Archanioł Rafael mówi do Pani, jedz zdrowe pożywienie, wysypiaj się i ćwicz regularnie, by utrzymać optymalny stan zdrowia, czyli zdrowe życie. Słuchajcie, i to wszystko, natomiast powiem o medytacji. Wczoraj wysłałam tym, którzy wysłali zgłoszenie i zapłacili, wysłałam tokeny do medytacji. Jeżeli ktoś, kto płacił i nie dostał tokenu, chyba że napisałam, że nie ma już dla niego miejsca, to proszę się ze mną skontaktować, na przykład telefonicznie sześćset osiem sześćset dwadzieścia sześć czterysta pięć. Teraz jedynie można się zapisywać na medytację nagraną, czyli w tym samym dniu wieczorem, może nawet koło jedenastej albo nawet dwunastej, w zależności ile będzie się mieszać to nagranie, bo tam się miesza. Ja nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale się miesza. No miesza, aż się wymiesza. Będzie przesłane. Tak się zastanawiam, jeżeli byłoby duże zapotrzebowanie, to może bym jeszcze zrobiła jedną, jedną, jedną na żywo, jeszcze internetowo. Dlaczego? Dlatego, że to jest bardzo ważny czas, rozliczenie z dwa tysiące dwudziestym trzecim numerologicznie, praca psychologiczna i też sposoby, żeby z różnych rzeczy się oczyszczać, nie tylko przed nowym rokiem numerologicznym, ale przez całe życie. Więc jeżeli ktoś by chciał jeszcze nagranie, to wtedy trzeba w treści maila zgłoszeniowego oczywiście potwierdzenie zapłaty, ale również hasło nagrana medytacja. Kochani, to tak, dwie są najważniejsze.
To jest chyba najważniejsza medytacja w roku.
Najważniejsza jest właśnie oczyszczająca przed nowym rokiem numerologicznym i z Archaniołem Michałem ko, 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 kończąca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ale jeżeli ktoś będzie na tej numerologicznej, to w grudniu na podobną, aczkolwiek inną, bo tam będzie jeszcze czary mary na, Boży, na nowy rok, nie musi się zapisywać, ale to warto.
Uzdrawiająca.
Jeżeli mieliście ostatni rok trudny, czy emocjonalnie, czy finansowo, czy chorobowo, czy niepowodzenia uczuciowe, to jestem za zapisaniem się. Natomiast w ogóle przed piętnastym należy się oczyścić. Oczyszczenie u mnie jest nie najtańsze, ale i tak uważam, że na to, co się dzięki oczyszczeniu robi, jest i tak tanie, ale właśnie gdyby kogoś nie było stać na indywidualne, to chociażby zróbcie medytację, tą grupową, ale ważne, żeby ją zrobić przed piętnastym, czyli będzie jeden dzień do zrobienia, bo później te czary mary, różne sposoby to można sobie zapisać i tak dalej całe życie, ale rozliczenie, bo będzie w medytacji praca psychologiczna, tak będziemy, będziemy różne rzeczy robić.
Grupowa.
Będę też mówiła, jak oczyszczać się nie tylko ze złych energii yy, od kogoś, ale również ze złych energii, przepraszam, ze złych energii związanych na przykład ze swoimi myślami, bo bardzo często Nikt nam źle nie życzy, ale mamy na przykład poprzez złe wychowanie, znaczy złe, może toksyczną rodzinę, albo później toksyczny związek, źle myślimy o sobie i to nas jak gdyby niszczy, obniża nasze możliwości. Więc z całego serca zapraszam. W tym miesiącu jeszcze pod koniec będzie webinar do trzech archaniołów. Aniołowie, archaniołowie zawsze bardzo fajny webinar, więc też zapraszam, ale zróbmy najpierw ten i ten y, ogłoszę. Y, później w październiku, pod koniec października będzie pozdrowienia z niebios, moja ulubiona medytacja flagowa, ulubiona, uwielbiam, uwielbiam ją, żebyśmy mogli troszeczkę poczuć tamten świat, nie bać się kiedyś przejścia i być może jakieś przesłanie z niebios otrzymać. Kochani, na ten czas dziękuję. Tomek, bardzo Ci dziękuję, jestem bardzo z Ciebie zadowolona.
Dziękuję.
Tak naprawdę to nie miałam nic do, powie- do, do powiedzenia i sam sobie byś pięknie dał radę, więc bardzo Ci dziękuję, że mnie wy, wy, wyręczyłeś. I dla Ciebie karta dziękczynna, proszę bardzo. Proszę bardzo, przeczytaj.
Ja...
O, warto było!
Jasne odczuwanie. Archanioł Raguel. Zauważ powtarzające się fizyczne i emocjonalne odczucia, ponieważ oznaczają one boskie przewodnictwo.
Super. I wyciągniemy dla tych, co nie zwiali z energetyki, tylko są za kulisami, dla koleżanki A. I przeczytaj.
Doradca.
O.
Archanioł Azrael. Jesteś naturalnym doradcą, a twoje przewodnictwo i wsparcie przynosi korzyści wielu ludziom.
No, jedna koleżanka to nawet myślała, że bardzo długo się tarotem zajmujesz. Dla Jakuba, bo nie uciekł, a mógł.
Cierpliwość.
<laughs> Prawda, to już mamunia powie.
Archanioł Jofiel. Twe marzenia rozkwitają szybciej niż sądzisz, jednak ciągle potrzebują troski i cierpliwości.
Czyli to, co wychodzi w kartach, prawda, że jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Bardzo dziękujemy. No i weź dla Państwa, którzy oglądają, i weź dla Państwa, którzy oglądają na najbliższy czas.
Dziękujemy. Dobra. O.
Nie wszyscy zostali, ale ci, co zostali, zyskują.
Pasja.
Wow, lubię pasję. Pokaż jeszcze, pokaż Państwu.
Archanioł Haniel. Pasja. Pasja.
Hmm, piękna.
Pasja. Archanioł Haniel. Uwierz w swoją ponownie odkrytą pasję w życiu osobistym oraz zawodowym i podążaj za nią.
Czyli w jutro i nie tylko jutro, w najbliższy czas trzeba pomyśleć, co Wam sprawia radość, co Wam sprawia radość i tą radość działać, mieszać w kociołku, czy z tymi przetworami, czy mieszać w kociołku z kartami, czy malować, czy tworzyć, czy kochać się i czy inne rzeczy. Kochani, bardzo dziękuję jeszcze raz, Tomek, bardzo Ci dziękuję, bardzo mi pomogłeś.
Dziękujemy. Dziękuję.
Jutro obiecali, że w większym gronie, ale zobaczymy, czy pouciekają, czy nie. Pa, pa!
Pa, pa. Teletubisie mówią papa.
Teletubisie mówią pa, pa!